Z nami Konrad Bukowiecki po zakończonym konkursie w pchnięciu kulą. Konrad, serdeczne gratulacje. Ja nie jestem zwolennikiem wieszania medali na szyi przed zawodami, ale wiele osób wiedziało, że ty w konkretnym celu tutaj przyjechałeś.
No, dziękuję bardzo przede wszystkim. No tak, tak, wszyscy mówili, że faworyt, że faworyt, że, że, że wygram. No, udało się wygrać, ale nie udało się pope- no, poprawić rekordu Polski, tak? Zabrakło mi sześć centymetrów, aczkolwiek no, plan jest spełniony, przyjechałem tutaj, wygrałem, zrobiłem życiówkę. Troszeczkę jestem niezadowolony, że nie troszeczkę lepszą, ale, ale jest, jest dobrze.
No dokładnie, bo schodząc dokładnie jakieś tam dwadzieścia parę minut temu krzyczałeś do mnie dwa słowa, sześć centymetrów. Czyli plan był, wiadomo było, że przyjechałeś tutaj wygrać, ale ten, ten plan był też do zrealizowania.
Dokładnie, dokładnie. No, na, na szczęście na takich zawodach liczy się miejsce, nie wynik. No ale fajnie by było, gdyby jednak ten wynik był, był troszeczkę lepszy. O te właśnie sześć, nie, o siedem, przepraszam, sześć to bym wyrównał, o siedem centymetrów to, to, to no byłoby lepiej, ale no nie ma, to nie ma co narzekać.
Konrad, na co ciebie stać w momencie, kiedy już przejdziesz na zawody seniorskie i zaczniesz pchać kulą tam ponad siedmiokilową? Jak mogą wyglądać twoje wyniki? Bo jeżeli ty będziesz się rozwijał w takim tempie jak dotychczas, no to myślę, że Tomek Majewski ma godnego następcę.
Po raz kolejny to, to, to ta nazwa, tak, że następca Majewskiego. No mam, też mam taką nadzieję, że, że będzie to po prostu szło w takim tempie, no w takim tempie raczej na pewno nie będzie szło, tak, no bo to są jakieś granice ludzkie. No ale mam nadzieję, że, że będę robił ten progres z roku na rok i że myślę, że może jeszcze nie w następnym roku, ale myślę, że za dwa lata coś, coś już mogę pomieszać.